Drodzy mieszkańcy gminy Kozłowo, bardzo dziękuję Wam za miły odbiór podczas mojej kampanii. Mam nadzieję, że moje odwiedziny dały Wam więcej świadomości, informacji na temat mojej kandydatury w tej kampanii. Mój cel był, jest i będzie zasadniczy. Zatrzymać ekspansję wielkopowierzchniowych budynków w naszej gminie i kurników. To, jak mnie odebraliście, pokażecie w głosowaniu. Ważne jest, żebyście poszli na wybory i zagłosowali. Pokazali, że dobro i przyszłość naszej gminy leży Wam na sercu i że dla Was, dla przyszłych pokoleń ważne jest, abyśmy żyli w czystym, pięknym środowisku. Na koniec powiem tak. Bardzo ważnym momentem w mojej kampanii były odwiedziny w jednym domu, gdzie malutkie dziecko po kilkuminutowej rozmowie podeszło do mnie z cukierkiem, przytuliło się i dało mi to dużo siły. Pokazało, że to, co robię, jest ważne. A ważne jest to dlatego, że poprzez moje wizyty u Was poznałam Wasze problemy, Wasze rodziny, Wasze sytuacje, które na pewno w działaniu przyszłym będę brała pod uwagę i będę starała się pomagać jeszcze bardziej, jeszcze więcej, jeszcze mocniej. Dziękuję Wam bardzo i proszę o głos. Idźcie na wybory i pokażcie, że dobro Waszej gminy leży Wam na sercu. Dziękuję.